Kiedy miałem 15 lat, byłem już u jezuitów w nowicjacie na pierwszym roku. I wtedy w rodzinie był dramat, tragedia. Zginął mój starszy o 2 lata brat. Mieszkał w domu z basztą w Bieczu, tam chodził do szkoły. Bardzo prymitywne urządzenie gazowe spowodowało zdmuchnięcie płomienia i zatruł się po prostu gazem. Znaleziono go przed drzwiami, czołgał się do drzwi, ale już nie doszedł. I dla mojej matki, dla moich rodziców było to bardzo bolesne, traumatyczne doświadczenie. I 2 tygodnie, dosłownie 2 tygodnie po tym bolesnym wydarzeniu matka napisała list do swojej córki, siostry zakonnej. Józiu droga, chciałam się z tobą podzielić moją radością, może największą. Tak ci, Józiu droga, piszę bez dobierania słów. Często w tych listach matka mówi o dobieraniu słów, dobierała słowa. I te precyzyjne wyrażenia, one są owocem pewnej twórczości, dobieranie słów. Kiedyś do brata, który się pogubił, napisała: Franiu, chciałam cię prosić, ciebie, jak i każdego innego dziecka, chciałam cię prosić w 6 słowach. Policzyła 6 słów. Żyj tak, abyś zbawił duszę swoją. I tu pisze bez dobierania słów. Tak bardzo płakałam i błagałam i prosiłam Matkę Boską, aby mi się choć przyśniło, czy Kaziu jest szczęśliwy. Bardzo subtelne wyrażenie pewnego niepokoju o zbawienie wieczne. Gorąco modliłam się i mówiłam: mamusiu, ty moja niebieska, ty mnie pociesz, bo ja nikogo nie mam, tylko ciebie, Maryjo, i nikt mnie nie pocieszy, tylko ty, opiekunko strapionych. W tej modlitwie błagalnej doznałam łaski, tak bym powiedziała, cudu od Matuchny Niebieskiej. Moje serce zostało opromienione radością niebieńską, że Kaziu jest szczęśliwy. Kiedy wspomnę sobie o Kaziu, to czuję tę radość wewnętrzną, co nie da się jej opisać ani opowiedzieć. Że Kaziu tam wyprasza nam łaski u Pana Jezusa, żebyśmy całym sercem służyli Jezusowi.
Potęga modlitwy, potęga modlitwy, która potrafi pocieszyć zranione matczyne serce, potęga modlitwy, która potrafi pocieszyć człowieka skrzywdzonego, człowieka, który upadnie, zgrzeszy, człowieka, który w takiej czy innej formie zostaje dotknięty przez życie. Życie nie szczędzi nam razów. Życie bywa ciężkie. Często doświadczamy jakichś brutalnych, brutalnych wydarzeń. Pracując w domu rekolekcyjnym, słucham ludzi, którzy wspominają swoje lata dziecięce. Ileż tam jest brutalności, przemocy. Co robić wtedy? Właśnie prosić o łaskę pocieszenia, o umocnienie, że radość, radość wraca, bo w życiu nie wolno siedzieć na kamieniu, o który człowiek się potknął. Trzeba iść dalej. Tę radość życia może nam przywrócić właśnie modlitwa o pocieszenie, modlitwa o umocnienie, modlitwa o pokój.